W pierwszą niedzielę Wielkiego Postu Ewangelia przypomina nam o kuszeniu Jezusa i o początku Jego publicznej działalności. Wchodząc w czas Wielkiego Postu, warto sobie uświadomić istnienie złego ducha, którego zwykle nazywamy diabłem. I warto sobie uświadomić, że jest to osobowe zło, potężne, mocniejsze od człowieka i bardziej od nas inteligentne. Diabeł zwykle działa w sposób bardzo atrakcyjny i ukazuje nam siebie jako osobę atrakcyjną. Przychodzi do nas często w pozie człowieka nowoczesnego, eleganckiego, rozumiejącego świat i rozumiejącego człowieka, a czasami w pozie obrońcy tradycji, w osobie osoby broniącej konserwatyzmu. Zwykle pokusy złego ducha także są bardzo atrakcyjne. Na początku wydają się być jakąś ciekawą propozycją, nową szansą, pokazują nowe możliwości, ukazują jakąś szansę na rozwój, pokazują nową miłość, którą można pokochać i której do tej pory nie doświadczyliśmy. To dopiero z biegiem czasu, gdzieś za zakrętem ukazuje się śmiercionośny jad pokusy, a często na końcu drogi widać, że ta pokusa prowadzi nas do śmierci. Pan Jezus dzisiaj też pokazuje, w jaki sposób przeciwstawić się tym różnorakim pokusom złego ducha. I pokazuje, że drogą do przezwyciężenia ataków złego jest nawrócenie i wiara w Ewangelię. W sobie nie znajdziemy siły do tego, żeby przeciwstawić się pokusie. W sobie nie znajdziemy mocy, żeby przeciwstawić się złemu duchowi. Ta moc jest nam dana od zewnątrz. Ona przychodzi wraz ze Słowem Bożym, ona przychodzi wraz z łaską sakramentów, ona przychodzi z mocą, której Chrystus nam udziela, przynosząc nam swoje królestwo. Dlatego też czas Wielkiego Postu jest zaproszeniem do nawrócenia. A nawrócenie to w zasadzie nic innego jak powrót. Powrót do domu Ojca, tak jak powrócił syn marnotrawny, powrót do Jezusa, powrót do modlitwy, czyli do przestrzeni, w której możemy się poczuć bezpieczni, dlatego że spotykamy się z kimś, kto naprawdę nas kocha i kto daje nam siłę i moc do tego, abyśmy w różnych okolicznościach naszego życia nie zeszli na złe drogi. To jest także powrót do sakramentów, powrót do łaski, które dają rzeczywistą i realną siłę i moc do tego, żeby wobec tych różnych diabelskich, często przebiegłych pokus umieć powiedzieć nie.